Dzień dobry, witamy Państwa na festynie rodzinnym w Grabnie. Dzień dobry, tak, wszystkim. Festyn rodzinny w Grabnie, ja tylko tak powiem na początku kilka słów wstępu, jest organizowany przez Stowarzyszenie Edukacji i Rozwoju Prymus w Grabnie, przez Zespół Szkół, Zespół Szkoły Podstawowej i Gimnazjum imienia Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Grabnie oraz Radę Rodziców przy tej szkole. I w związku z tym są tutaj ze mną dwie panie, które reprezentują organizatorów. Jest to pani Bożena Nowak, pani dyrektor Zespołu Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Grabnie. Tak, brawa są jak najbardziej na miejscu. I jest również pani Agata Leśniak, pani przewodnicząca Rady Rodziców przy Zespole Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Grabnie. I właśnie tym paniom, tak, brawa jak najbardziej. I właśnie tym paniom oddam teraz głos, aby mogły państwa powitać. Zacznie pani dyrektor Bożena Nowak.
Dzień dobry Państwu. W imieniu Stowarzyszenia Prymus oraz Zespołu Szkół w Grabnie pragnę serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszy festyn powitać. Dzieci, młodzież, dorosłych, wszystkich naszych gości. Życzę, żebyście Państwo mile spędzili popołudnie i wieczór. Życzmy sobie, żeby nam dopisała pogoda. Wszystkiego dobrego.
Dzień dobry. Ja, pani dyrektor już większość rzeczy powiedziała, ale ja w imieniu Rady Rodziców, jako przedstawiciel wszystkich rodziców, serdecznie Państwa witam i życzę miłej, wesołej zabawy. Dziękujemy.
Dziękujemy. Zapraszamy wszystkich do korzystania z tego wszystkiego, co oferuje festyn.
Tak, a festyn oferuje bardzo dużo. Zacznę od programu. Powiem o tym, co nas tutaj dzisiaj czeka, a czeka nas naprawdę coś ciekawego. Już za chwileczkę będą występy artystyczne uczniów zespołu Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Grabnie. To będą takie jakby trzy występy w takim dużym bloku. O szczegółach będzie jeszcze później kilka słów. Następnie będzie rozpoczęcie sprzedaży losów w loterii fantowej. Los to tylko siedem złotych, a nagrody są również zacne. Później również o nich wspomnę. Następnie będą pokazy sprzętu policyjnego e, dzięki Komendzie Miejskiej Policji w Tarnowie, a także konkurs z nagrodami dotyczący bezpieczeństwa. To również pan policjant się tym zajmie. Później będzie koncert, taki występ duetu wokalno-gitarowego Darek Jewuła i Patryk Pogan. Myślę, że już Państwo może ich znają, a jak nie, to ich poznają, bo naprawdę warto. Następnie będzie pokaz pierwszej pomocy w wykonaniu gimnazjalistów z Grabna. Potem jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Grabnie zaprezentuje nam swój pokaz, strażacki oczywiście. Następnie konkurs wiedzy piłkarskiej, czyli taka zabawa dotycząca Euro dwa tysiące dwanaście. Oczywiście będą też nagrody.
A już później, tak troszkę późnym popołudniem, będzie losowanie nagród do, dodatkowych oraz głównej nagrody w loterii fantowej, a następnie zabawa taneczna dla dzieci i zabawa taneczna dla dorosłych. Program jest dość długi, jak ja jeszcze będę przypominał. Tak samo później wspomnę o sponsorach, o fundatorach, o tych, dzięki którym ten festyn mógł się odbyć i się odbędzie i będzie naprawdę bardzo udany. A także powiem o gościach, których lista również jest długa. Mamy tutaj wielu wspaniałych ludzi na tym festynie, którzy do nas przyjechali albo jeszcze przyjadą. O nich też będzie, będzie powiedziane. I tak już się rozglądam, czy jest gotowa pierwsza grupa, która będzie miała swój występ artystyczny. Pewnie są, więc ja powiem, kto to dokładnie będzie i co dokładnie zaprezentują. Będzie to przedstawienie pod tytułem Śpiąca Królewna w wykonaniu najmłodszych uczniów z klas pierwszej, drugiej i trzeciej Szkoły Podstawowej w Grabnie. Występ został przygotowany pod kierunkiem wychowawczyń tych klas, czyli pani Grażyna Solak, pani Barbara Gaweł i pani Maria Liszka. I tutaj brawa dla tych pań za zaangażowanie, za wkład.
Nazywam się Grażyna Solak, jestem członkiem zarządu Stowarzyszenia Prymus w Grabnie. Znajdujemy się właśnie w Grabnie na festynie rodzinnym zorganizowanym przez rodziców i nauczycieli tejże miejscowości i nauczycieli w Zespole Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Grabnie. Jest to taki festyn po raz pierwszy w naszej miejscowości i jego celem jest zbieranie pieniążków na rozwój naszego stowarzyszenia, przede wszystkim na szkołę, która od pierwszego września tego roku będzie prowadzona przez stowarzyszenie. Jest to szkoła podstawowa i gimnazjum. Zbieramy pieniążki, tak jak powiedziałam, na szkołę, na podręczniki, na pomocy dla dzieci, na wszystko, co jest związane ze szkołą. Czeka tutaj na nas i na naszych gości wiele atrakcji. Jednym z atrakcji był występ dzieci, są loterie fantowe, zabawy i wiele jeszcze innych, na których gościmy wielu tutejszych gości z Grabna i spoza. Między innymi jest też pan Paweł Smoleń, który jest radnym powiatu tarnowskiego i teraz mu przekazuję głos.
Bardzo mi miło, witam Państwa. Oprócz tego, że jestem radnym powiatu tarnowskiego, jestem przede wszystkim mieszkańcem Grabna. I ze swojej strony chcę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że dzisiejszy festyn doszedł do skutku kosztem wyrzeczeń i, i poświęceń wielu, wielu ludzi, między innymi mieszkańców Grabna i przede wszystkim nauczycieli tutejszego zespołu szkół. Mamy, tak jak pani Grażynka powiedziała, wiele atrakcji, wielu gości nas, nas zaszczyciło. Między innymi jest yy, z nami od początku trwania tego festynu pan starosta tarnowski Mieczysław Kras, z czego się bardzo, bardzo cieszymy. Przed nami jeszcze wiele, wiele godzin, jeśli tylko pogoda pozwoli, zabawy, Więc y, życzymy wszystkim miłej i spokojnej zabawy.
Pozwoli na pewno.
Dziękuję.
Przywitać i pozdrowić całą społeczność Grabna w dniu waszej, waszego święta, waszej uroczystości, festynu rodzinnego. Grabno to ważny punkt na mapie powiatu tarnowskiego. To bardzo taka inicjatywna miejscowość. Dzięki, dzięki tej inicjatywie od wielu lat macie u siebie piękną szkołę ze salą gimnastyczną, macie dom kultury, którego na pewno nie powstydziłaby się niejedna gmina w powiecie tarnowskim. Co więcej, te obiekty nie stoją puste. Te obiekty pracują, nawet widać, że pracują we wakacje. Przed chwilą dzieci pokazały nam piękną sztukę. To nie wzięło się z niczego. Te dzieci musiały wspólnie z nauczycielami przepracować wiele godzin, już teraz nawet na wakacjach, aby dzisiaj mogły wystąpić. Szanowni Państwo, tutaj w Grabnie potraficie też z, z głową, z pomysłem rozwiązywać najtrudniejsze problemy. Szczególnie ten ostatni, który Was dotknął, jeżeli chodzi o szkołę podstawową. Ja obserwowałem to, trzymałem za Was kciuki i doradzałem, bo ja z takim problemem spotkałem się dziesięć lat temu. Rozwiązałem go w podobny sposób jak Wy Państwo tutaj. I skoro udało się mnie, to jestem przekonany, że uda się, drodzy Państwo, i Wam. Rozwiązujecie mądrze problemy, dlatego że za tymi problemami stoją ludzie, dla których nieważna jest polityka, tylko ważne są problemy społeczne. Do takich ludzi na pewno należy radny powiatowy pan Paweł Smoleń, pani dyrektor szkoły, przewodnicząca Rady Rodziców, sołtys tej miejscowości i tym ludziom należy się jak największe uznanie. Pan Paweł Smoleń bardzo często przychodzi do mnie, przychodzi po poradę, przychodzi, żeby mu podpowiedzieć, jak rozwiązać problemy w całej gminie i w waszej miejscowości. Dobrze też współpracuje się, proszę Państwa, z burmistrzem gminy Wojnicz, a więc jestem przekonany, że tak dalej będziemy w stanie rozwiązywać problemy, nawet kiedy one będą bardzo trudne. Życzę Państwu, aby w tych najbliższych miesiącach spełniły się Państwa plany i marzenia. A na dziś życzę Państwu dobrej pogody i wesołej zabawy.
Dziękujemy panu staroście powiatu tarnowskiego, panu Mieczysławowi Krasowi za te miłe słowa. Ja w imieniu mieszkańców Grabna, chociaż nie jestem jednym z was, również dziękuję za to, że nawet w powiecie tarnowskim, gdzieś tam na samej górze, Grabno też jest zauważane i doceniane i ludzie z Grabna, którzy są naprawdę mocni i sobie poradzą w każdych warunkach.
A najsmutniejsze jest już chyba życie króla.
O, to ciekawe.
Już nie po to, żeby nosić koronę tylko, żeby dać szczęście ludności swojego państwa. A jak daje się szczęście? Wprowadza się reformy.